No hej.
Dzień dobry, Elu. Rafał Betlejewski. Jak się masz, powiedz?
Szczerze mówiąc, to bardzo dobrze.
Tak?
Bardzo dobrze, ponieważ też układa się dobrze, jeśli chodzi o sprawy w sądzie też, bo dostałam zabezpieczenie właśnie kontaktów na małą i zabezpieczenie, jeśli chodzi o alimenty.
Poważnie? Wow. I co to wszystko znaczy? Co znaczy zabezpieczenie?
Zabezpieczenie kontaktów polega na tym, że po prostu on nie ma jakby prawa się z nią zobaczyć, tak, w chwili obecnej. Bo po prostu pomimo tego, że ja mam jakby zakaz kontaktu, on ma do mnie i zakaz zbliżania się, no to w świetle prawa jeszcze było potrzebne jednak to zabezpieczenie kontaktów, żeby jednak on po prostu nie mógł się z nią zobaczyć.
Mhm.
Żeby wręcz tego no, nie żądał, tak, no bo jednak tylko no niestety zasmuciło mnie trochę, że jakby decyzją sądu jest taka jakby możliwość, żeby on miał się z nią widzieć na kamerce, coś takiego. Ale oczywiście no, będziemy teraz z tą moją panią prawnik zgłaszać oczywiście zażalenia też do tego, no bo jednak przecież potem, co teraz mała też nadal przeżywa, tak, bo to przecież nie jest takie coś, żeby to miało z dnia na dzień ta cała trauma i wszystko zniknąć.
Mhm.
No i też się udało, że mała będzie miała takie konsultacje psychologiczne, taką jakby no w sumie terapię, tak. Będziesz mogła mieć prowadzone w takiej świetlicy, do której chodzimy, i zajęcia z logopedą, także to bardzo dużo na plus się dzieje.
Wspaniale, bardzo się cieszę. Rozumiem, że jesteście cały czas w tym mieszkaniu, które udało się jakoś znaleźć, prawda?
Tak, tak, tak. Na najbliższy rok podpisałyśmy tę umowę, więc jesteśmy bezpieczne. On na szczęście tam nie ma adresu. Też była u nas pani kurator, jeśli chodzi właśnie w związku to zabezpieczenie kontaktów, ale też odnośnie tej niebieskiej karty i w ogóle, więc oczywiście pani kurator nie widziała żadnych jakichś tam nieprawidłowości w moim zajmowaniu się małą, także
Wspaniale, bardzo się cieszę. Czyli czujesz się bezpieczna w tej chwili, tak?
tak, w chwili obecnej tak. Mam nadzieję, że no wszystko pójdzie już na plus i że też ta sprawa karna ruszy, no bo to tak naprawdę też jest wszystko w toku, tak, i cały czas czekamy.
A ty odetchnęłaś jakoś?
Odetchnęłam z tym, że w sumie cały czas z tym, że no, mamy gdzie mieszkać, tak, i po prostu jesteśmy bezpieczne, ale jakby chyba bardziej odetchnę wtedy, kiedy będę widziała, że ta sprawa karna ruszy, tak, i i coś po prostu pójdzie też dalej, jeśli o to chodzi, no bo mimo wszystko on cały czas przecież ma możliwość chodzenia sobie tak normalnie, jak gdyby nigdy nic.
Mhm. Jasne. Mhm. Rozumiem, że jesteś zabezpieczona tutaj pod tym względem. Znaczy masz prawnika, który cię reprezentuje, tak?
Tak, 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 na szczęście tak.
Mhm. I udało się na razie te koszty prawnika pokryć, rozumiem.
Tak, tak, dzięki właśnie wpłatom tutaj wszystkich dobrych ludzi właśnie udało się to zrobić. Za to naprawdę bardzo, bardzo dziękuję wszystkim.
Wspaniale. Bardzo się cieszę, że udało się pokryć koszty prawnika, ale też wiesz, dzięki twojej takiej odwadze i otwartości udało się opowiedzieć tą historię, bo nie wiem, czy widziałaś na Facebooku, ale twój film, ten pierwszy, który zrobiliśmy, ten film, w którym opowiadasz o swojej sytuacji, o swojej historii, widziało 300 chyba 70 tysięcy ludzi.
Ja szczerze mówiąc jakby nie śledzę tego ze względu na to, jak przeczytałam parę takich komentarzy, które jakby dotknęły mnie i po prostu zabolały, więc jakby odcięłam się od czytania i obserwowania, ale mam nadzieję, że też nasza historia tak naprawdę pomoże innym kobietom wyjść po prostu z tego. To jakby może...
Jakoś właściwie zareagować, nie właściwie rozpoznać sytuację w ogóle.
Tak, tak, dokładnie, bo tak naprawdę nie można się bać tego i tkwić tak jak my tkwiłyśmy po prostu tyle czasu, bo to nie było nic dobrego, to tak naprawdę tylko niszczyło nas i gdyby pewnie w ogóle nie mała i to wszystko, to pewnie trwałoby to wszystko dalej, więc moja córka jest po prostu moim największym motywatorem w tym wszystkim.
Mhm. Mhm. Mhm.
I życzę wszystkim kobietom przede wszystkim i wszystkim też dzieciom dużo, dużo siły.
Słuchaj, a powiedz, jak to jest jakby z następnymi potrzebami? Czy jest coś, czego teraz potrzebujesz na przykład? Jak to wygląda? Bo rozumiem, że opłaciliśmy prawnika, no ale pewnie to nie jest koniec twoich finansowych potrzeb, prawda?
Znaczy tak,
Tutaj, w tym zakresie.
no tak, no bo tak naprawdę w chwili obecnej no, ten prawnik jest opłacony, ale miejmy nadzieję, że w ogóle to wszystko zakończy się na tych takich podstawowych w ogóle sprawach, że jednak nie będzie trzeba się odwoływać potem w tym sądzie i tak dalej. No bo jeśli się okazałoby jednak, że musiałabym się odwoływać, tak jeśli chodzi o te prawa rodzicielskie i w ogóle, no na pewno wtedy też niestety będą to koszty kolejne.
Mhm.
A ja powiedziałam sobie, że nigdy, ale to nigdy po prostu nie dopuszczę do tego, żeby ten człowiek miał jakiekolwiek prawa do dziecka.
Jasne. Słuchaj, moja droga, dawaj znać, jeżeli by była potrzeba jakiejś dalszej, wiesz, zbiórki czy dalszej interwencji, to oczywiście ja jestem otwarty. Życzę Ci wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce i będę mógł Ci zrobić <laughs> fotografię na Facebooka, taką bezpośrednią.
Jasne, no mam nadzieję, że po prostu jakby jak wszystko się zakończy, to na pewno, tak.
<laughs> Fajnie. Życzę Ci wszystkiego najlepszego na święta w takim razie. Spokoju i szczęścia, miłości.
Dziękuję i wzajemnie.
Mam nadzieję, że jedziesz do swoich rodziców <laughs> i że będziesz przeżywała w jakimś takim fajnym rodzinnym gronie.
Tak, tak, to na pewno. W końcu jakoś.
Słuchaj, trzymaj się, miłego wieczoru Ci życzę.
Dziękuję, dziękuję i wzajemnie.
Pozdrowienia serdeczne.
Pozdrawiam.
A ja wszystkim Wam dziękuję za to, że zaufaliście mi, Eli, tej historii i że pomogliście nam opłacić prawnika dla dziewczyny, która ucieka przed mężem brutalem, który terroryzował rodzinę. Dzięki tej pomocy chyba uda się wyrwać tą dziewczynę i jej córeczkę z fatalnego, toksycznego związku. A tego człowieka, mam nadzieję, wsadzić tam, gdzie jego miejsce.